Wyobraź sobie pewien scenariusz. Masz czternaście lat. Z powodu urody matka próbuje cię zabić, wysyłając na ciebie zakapiora. Uciekając, znajdujesz chatę w środku ciemnego lasu. Siedmiu starych panów z siwymi brodami jest tobą oczarowanym. Stajesz się służącym, żeby nie zostać wyrzuconym z domu. Macocha finalnie osobiście cię zabija. Gnijesz w męczarniach, bo siedmiu debili nie chce cię pochować. Rok po śmierci przychodzi do ciebie jakiś randomowy koleś i daje ci całusa. Ty niczego świadomy, bierzesz z nim ślub. I tak w skrócie wygląda historia Śnieżki z kultowej bajki Disneya. Już od pierwszych chwil, gdy poznajemy Śnieżkę, ta nie ma lekko. Jest stalkowana przez niespełnionego muzyka.
O!
Witaj.
O!
Przestraszyłem cię? Czekaj. Proszę, zaczekaj. Nie uciekaj!
Choć, jak możemy zauważyć, Śnieżce wcale to nie przeszkadza.
Które do ciebie biegło aż tu. Ser.
Może dlatego, że jest naiwnym dzieckiem? Na całe szczęście jest osiedlowy monitoring, który całe zdarzenie zarejestrował. Artykuł sto dziewięćdziesiąty a Kodeksu Karnego – stalking. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Wszystko fajnie, ale kim jest ta pani, co patroluje teren z okna?
Weźmiesz ją daleko w knieje, znajdziesz jakieś odludne miejsce, gdzie będzie mogła zrywać kwiatki.
Tak, wasza miłość.
I tam, mój ty wierny sługo, ją zabijesz.
A już miałem podziękować tej kobiecie. Chyba mam coś wspólnego ze Śnieżką. Naiwność.
To jakaś podejrzana sprawa.
Odnoszę wrażenie, że w polskim prawie nie otrzymuje kary ten, kto zleca zabójstwo, a ten, który to zlecenie przyjmuje. W tym przypadku będzie to łowca. Artykuł sto czterdziesty ósmy a. Przyjęcie zlecenia zabójstwa człowieka. Paragraf pierwszy. Kto przyjmuje zlecenie zabójstwa człowieka w zamian za obiecaną korzyść osobistą, podlega karze pozbawienia wolności od dwóch lat do nawet piętnastu. Ale wróćmy do je... Yy, wiedźmy, macochy? Wiedźmy? Macochy?
To stara wiedźma!
Że nikt mnie nie pozna.
A co ona tu wyprawia?
Wrzask przerażenia pobieli włos.
Czy to czarna magia? Okultyzm? Sprzedam wam ciekawostkę, w Polsce jest na to paragraf. Choć wydawać by się mogło, że Polska to kraj postępowy i nowoczesny, to w obowiązującym kodeksie karnym ma artykuł, który szeroko pojmuje obrazę uczuć religijnych. I okultyzm czy czarna magia się w niego wpisuje.
Skosztujesz? <laughs> To nie dla ciebie. To
Dla pana to!
Lepiej, żeby ze mną tak nie pogrywała, bo znaleźć na nią artykuł to dla mnie żaden problem.
Strzeż się.
Ho, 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 odważnie jak na kogoś, kto jest zazdrosny o urodę dziecka. Ktoś tu chyba lubi Nescafe dwa w jednym. Nie dość, że ofiara wiedźmy leży martwa, to na dodatek jej ciało zostało zbezczeszczone. Artykuł dwieście sześćdziesiąty drugi kodeksu karnego – znieważenie zwłok. Kto znieważa zwłoki, podlega karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Zapamiętajcie ten artykuł, bo jeszcze nie raz się przewinie w tym materiale.
O, mówiłem, że to wiedźma. Mówiłem. Ożeż kurwa. Artykuł sto czterdziesty ósmy kodeksu karnego. Zabójstwo. Paragraf drugi. Kto zabija człowieka, punkt trzeci, w wyniku motywacji zasługującej na szczególne potępienie, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat piętnastu, albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Ale co by nie mówić, to księżniczka Śnieżka też wcale taką świętą nie była. I na pewno nienormalną.
Baby.
No bo kto w zdrowym rozsądku, wiedząc, że gospodarza nie ma w domu, wchodzi do środka? Artykuł sto dziewięćdziesiąty trzeci kodeksu karnego. Zakłócanie miru domowego. Kto wdziera się do cudzego domu, mieszkania, lokalu, pomieszczenia albo ogrodzonego terenu, albo wbrew żądaniu osoby uprawnionej miejsca takiego nie opuszcza, a doskonale wiemy, że nie opuściła, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
Wyszło z baby szydło.
Ale to nie koniec przewinień dzieciny.
Aha! Wesołe piosenki.
Stare dziadki, których wzrost nie przekracza stu pięćdziesięciu centymetrów, sprawiają wrażenie śmiesznych, pozytywnych postaci. Ale takimi nie są i zaraz to udowodnię. Gdy leśne dziady wracają z roboty do chaty, to dowiadują się, że chyba jest ich ośmiu w jednym miejscu, czyli o jedną osobę za dużo. W związku z tym organizują zbrojne przygotowania do napadnięcia i zabicia niepożądanego gościa, czyli w tym przypadku Śnieżki.
Zabijmy go, bo się obudzi.
Artykuł dwieście pięćdziesiąty ósmy kodeksu karnego. Udział w zorganizowanej grupie lub związku przestępczym. Paragraf pierwszy. Kto bierze udział w zorganizowanej grupie albo związku mającym na celu popełnienie przestępstwa, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Jedna akcja i od razu się wydaje, że jest grubo. A co jeśli wam powiem, że te niewinne z mordy krasnale zbezcześcili zwłoki Śnieżki?
Krasnoludki nie mogły zdobyć się na to, żeby ją pochować.
Artykuł już znacie. No a z takich drobiazgów, co nawet nie ma sensu omawiać, to czasem się poobrażali lub pobili, nie mając tego na celu.
Cicho, ty ośle! Brać go!
Chyba nie sądziliście, że zapomniałem o największym zwyrolu tej bajki, czyli księciu. Nie dostrzegłem tutaj zgody na pocałunek. Artykuł dwusetny kodeksu karnego. Obcowanie płciowe z osobą małoletnią. Kto obcuje płciowo z małoletnim poniżej lat piętnastu, podlega karze pozbawienia wolności od dwóch lat do, o ironio, piętnastu lat. Przypominam tylko, że książę zakochał się w martwej osobie i uznał za stosowne pocałowanie jej zwłok. Na razie.
I żyli Długo i szczęśliwie.
No to co? To to podsumujmy sobie zachowania postaci i wydajmy wyroki. Łowca za przyjęcie zlecenia na małoletniej powinien dostać co najmniej pięć lat więzienia, no ale finalnie zrezygnował z tego pomysłu i zdradził, kto takowe zadanie mu zlecił.
Królowa!
Jak to?
Uciekaj!
Wiedźma za wielobójstwo, znieważenie zwłok i uprawianie czarnej magii prawdopodobnie nigdy nie wyszłaby z więzienia. Dlaczego prawdopodobnie? Bo zaliczyła dedówę. Krasnoludki? Generalnie to robią sobie sami większą krzywdę niż innym.
My wiemy, kim jesteśmy.
A co ze Śnieżką? No, niby wtargnęła do chaty bez pozwolenia, no ale wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś wam wbija na rejon i sprząta cały Saigon. <laughs> Ja bym jej jeszcze podziękował i zapłacił. Także obędzie się bez wyroków.
Hurra! Zostaję!
Wyrok natomiast nie ominie księcia, który za stalking i zmuszenie do małżeństwa pójdzie do paki na sześć lat. I w tym materiale to by było wszystko ode mnie. Przypominam tylko, żeby zostawiać subskrypcję pod tym filmem oraz łapki w górę, ponieważ jak będzie dwieście osiemdziesiąt łapek w górę, to od razu wjeżdża kolejny film. Macie dwadzieścia cztery godziny, trzymajcie się i hej!
A kobiety są podłe. Znają wredne sztuczki.